Ej, ten Kog'Maw, ten movement, muszę przyznać, że troszkę był taki, czy to był dobry movement? Pytanie, czy to nie był za dobry movement. Dzień dobry. Witam serdecznie, hejka. Hejka, hejka, hejeczka. Co to za tańczący ja na czacie? Ja tak nie tańczę tutaj. To jest jakiś fotomontaż chyba. Siema. Grasz? Nie grasz? O. Dobra. Znaczy ja miałem tego warda. Nacisnąłem chyba wszystkie klawisze, które miałem od 4 do 7. Trochę mi to zajęło. Aha, no to poczarowałem. Chociaż? Ja tego warda dołożyłem, co? Nie mogę tak iść. Fuck. Aż muszę. Lepiej paść od brama niż od strasa. Nie padajcie, nie padajcie, nie padajcie, nie padajcie. Aha. Mogę do warda skoczyć spokojnie.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
No to moje granie Lee Sinem jest takie, kurde, drewno. Ale się wygrywa. Nie wygrywam tego mechanicznie, tylko w jakiś tam sposób. W ten drugi sposób, no. Dwa. Zesmajtowałem tego Viego, a nie... Macie go. Get Rift. Oj, bracie, bracie, bracie. No nic.
Taki bejcie. Aj. I guess I will die. Just kidding.
Destroyed an inhibitor.
To bym poczekał na jedno jedzenie, chyba że go kopnę jakoś. What? Aha, same. Nie mam energii na nic. Dobra, styka. Chyba finish tym botem. <clears throat> 8, 5, 15. No wygląda jak na zawodowca, co? Czy zagram jak zawodowiec? Nie powiedziałbym. Ale win is a win, kurde. Poradnik do czempiona, czy się pojawi kiedyś? Kurde, wydaje mi się, że te poradniki też nie za bardzo. Teraz już każdy silver, każdy brąz wie, jak się gra. Oni nie potrzebują poradników, nie ma co robić. ZDA na lesie. ZDA na lesie będzie robione w presezonie, czyli w listopad, grudzień. Nawet exhausta nie musieli wykorzystać. Dobra, nie padam na tą pasywę. Mogę zostawić tego chwilę. Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go, gnoja. Siema. On ma exhausta, o właśnie. Dawaj, dawaj. Masz coś? Nawet nie zobaczyłem, że on ma barierę, chyba.
Destroyed a turret. Turret plating will soon fall.
O, to nie jest, no to puścimy na mida później. Nie no, mówię, że ten Rengar jest jakiś głupi, nie? Będzie chyba lepsze.
An enemy has been slain.
Jezu, Rengar 2-9. Trochę ma pecha, gościu.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Jezu, miałem heal, co? Miałem Conquerora wystykowanego? Nie, nawet nie. Kurczę, jakby się złapali chociaż jedną osobę, to jest nasz Come, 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 chodź, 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 chodź. Ej, ten Kog'Maw, ten movement, muszę przyznać, że troszkę był taki, czy to był dobry movement? Pytanie, czy to nie był za dobry movement. Ej, ja nie mam smite. O, teraz ma ulti? Rengar leci, dobra, dole. Chyba zostawiamy? Nie, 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 zostaw, zostaw. Fart. Uff. Ona biorę całe to gówno. No to się mogło odwrócić przeciwko nam bardzo mocno. 2-10 Rengar. Ajajajajaj. Serowski, kiedy Polsat odkupię? Jak dacie jakieś 30 milionów, to może mi się uda odkupić. XD. Ale zobaczymy, bo nas no w tym roku się teraz Polsatowi kończy licencja. Zobaczymy, co to następny rok przyniesie. Jest szansa! Jest szansa, widzowie. Zresztą Lulu dziabnę? Chociaż nie no, 1700, kurde, lepiej cofnąć. Chociaż, czekaj, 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 zobacz. Ej, nie wiem. Może rzeczywiście ten chłopiec jakiś odpalony. Jakoś tak się zajebiście, kurde, rusza, nie? Skurczybyk. Jak on mnie widział? Nie ma fleszanka. Dawaj, dawaj, dawaj. Leci. Dobra, nice. Przyspiesz mnie. No dobra już. Dobra, mamy. Nice. To ja bym tu chyba inhibitor poleciał najpierw. Inhib do Nashora. Powinien tutaj być ktoś ze mną, jakaś karma, bo ten kleb. To chwilę już chyba. Ej,
Inhibitor is respawned.
okej, mogę dalej?
An enemy has been slain.
Mogę wszystko. Dobra, super.
An enemy has been slain.
Oj.
Rampage. Your team
Oczywiście zamykamy to midem. Ketchup. Ej. Pan jest ten Kha'Zix, kurde. Znaczy też miałem te dwa kile na bocie z Afriką, więc nie wiem, ile to w miarę daje, no ale 14-2-8, kurczę. Nie codziennie robię takie staty. Go, go. Do miniona. Dobra, nice. No tutaj leci, no widziałem. Graj, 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 graj. Tak. No zagrałem to jak... O Jezu, on uleczył Morganę. No, my bad, my bad, my bad. A dobra, no dla mojego bota jest fajne. Co z tym smokiem? Zac ma TP. Tylko że z obitym. Ulti za 15. Kurczak, jak nie wyszło.
Erka mi się skończyła. Jadę. Ej, co jest? Aha. No dzięki trochę, że podszedłeś, bardzo miło z twojej strony. Że mi dałeś dubla zamiast pojedynczego kilka. Tobi? Dobra. Chociaż 6 killi, on 7. Tak myślałem. Tak myślałem. Coś mi tutaj nie pasowało. Słab za minutę. Esasito. Mam najwięcej CS-ów na całej mapie. Niezły jest tę gierkę. No ta Jinx jest też całkiem niezła. Żeby z takiego zasięgu dopierdziela po głowie. Dzięki, że wszedłeś. Appreciate that. A jedynkę chciałem. Mam ja jeszcze. Dobra, jolo. Nie wiem, ostatnio mi się... Nie wiem, co mi się ze mną dzieje, ale jedynkę z dwójką, tak... Nie wiem, czy ja naciskam razem, czy to się dzieje. Ale tak mi się często mylą ostatnio jedynka, dwójka, trójka, że masakra. Tego jeszcze trzeba szownąć. Wjeżdżam. Kurde, pół sekundy miałem do Godbrinkera. Dobra, zrobiłem tego nulu. Well, nie skończycie tego. To jest 3 w 2. Chociaż Samira może. Ładny kół. Ja pierdykam. Dobra. Wejdź, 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 musisz wejść. Markę. Ja pierdykam, ale ten chłop jest do... 388 się uleczył? Aha. On ma prawie full build. Dobra, no może to ma sens. 21 killi Samira. Dobra, uciekam, mili państwo. Trzymajcie się, miłego weekendu. Tyle. Elo, popatki, pozdróweczki.